Dzień doberek, dzień doberek, witam wszystkich serdecznie, ja jestem Szyna, dzisiaj wspólnie ze mną jest Barbara. Dzień doberek, witamy, witamy kochani. Witam na pierwszym odcinku serii Odwiedziny na Gospie. Dostałem, e, czekam za waszymi zaproszeniami po pierwsze, e, będę odwiedzał wasze gospodarstwa. E, dzisiaj pierwsze zaproszenie trafiło od Mariusza, za co serdecznie mu dziękuję, niejakiego Wagarowicza, e, więc nie pozostało mi nic innego jak przedstawić wam jego gospodarstwo. E, no, tam już w oddali możecie zobaczyć, jak, e, jak wygląda jego sejwik. E, oczywiście szybciutko tutaj zobaczymy, e, chcę wam pokazać na jakim, na jakim terenie tutaj się rozbił e, Wagarowicz. E, to jest pole, ciężko mi tutaj opisać, ale to jest między polem czterdzieści jeden a osiemdziesiąt trzy. Tak to mniej więcej wygląda, czyli gdyby grał ze mną tutaj na sejwie, byłby bardzo blisko mnie, bo ja jestem akurat usytuowany, moje gospodarstwo na e, polu numer osiemdziesiąt cztery. Kochani, nie przedłużając, najpierw wchodzimy, zobaczymy jak to wszystko ładnie, pięknie wygląda. Zobaczcie, jakie tu piękne silosiki ma ogólnie, nie? No zobaczcie, jaka droga ładna, jakie płotki ładne. No taki styl, taki naprawdę, e, taki pod moje klimaty, kochani. Ja lubię takie skromne, ale e, treściwe gospodarstwa. Oj, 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 coś tam jest ciekawego. I ja jeszcze takim nie jeździłem. Ja jeszcze takim nie jeździłem. O proszę, no nie gadajcie, że on lubi w kosza grać. Nie gadajcie. Ogólnie nie wiem, co to jest, do czego to jest. A, dobra, woda, woda, dobra. Myślałem, że to jest coś z koszem związane. Ty ile ty masz tutaj tej wody, wariocie? Dobra, tutaj, tutaj, dobra jest. No powiem ci szczerze, że yy, ładnie to wszystko wygląda, elegancko, sprzęcik to poustawiany, siewniczek jaki piękny. No, no, cacko, cacko, no elegancko. Poczekajcie, tutaj jak to wygląda. No, bajunia, bajunia. Zobaczymy, czy coś skrywają tutaj e, te szopy. Na pewno coś skrywają. O ludzie! Lada! Lada tutaj jest. Nie, no muszę. Mariusz, przepraszam. Dobrze, że kluczyki żeś zostawił. Dobrze, że kluczyki żeś zostawił. Wyjadę. Nie, no muszę to zrobić, nie? Ej, no, no sztosik, nie? Sztosik. Ej, no ona jest piękna. Potem to powie... Nie, a jak to w środku wygląda? Dobra jest. Ej, no ładnie. Ej, powiem ci... No ja nie mam takich modów. Skąd ty je bierzesz? Piękna łada. Piękna łada. Jeszcze za moich czasów takie jeździły. Takie jeździły. Ej, no wszystko elegancko, elegancko. Dobra, nie będę tutaj za daleko wyjeżdżał. Tak to mniej więcej wygląda. Mieliśmy najpierw pozwiedzać. Dobra, ale musiałem wyjechać. Musiałem, nie mogłem się oprzeć. Dobra, tutaj, oj, to chyba coś nie wypał, jakiś tutaj był. Coś tu się stało. O proszę, o proszę, co oni tutaj... Nie no, to trzeba powolutku pozwiedzać wszystko. Trzeba powolutku wszystko pozwiedzać.
Dobra, no Mariusz, powiem ci szczerze, że no przydałby się tu porządek porobić. Oczywiście za e, drobną opłatą, e, ze względu na to, że jesteśmy sąsiadami, to ja ci to mogę uporządkować, nie? Ja ci to mogę uporządkować. Dobra, czy coś znajdziemy tutaj? Tutaj e, szopa pusta, ale okej. Dobra, tutaj następny siewniczek mamy. Proszę, tak to wygląda z rzutu ekranu, jak to widać ze szopy. Dobra, a tu coś jeszcze mam. Dobra, wchodzimy, wchodzimy. Dobra, tam coś jeszcze tutaj, aha, dobra, tu mamy świnki chyba, tak? Dobra, są, są, są same one. Dobra, no, dobra, o proszę, wstajemy, wstajemy, tak, dobrze jest. Elegancko, idziemy dalej. Zaraz pozwiedzamy e, sobie je, jego sprzęt, jak wygląda. Dobra, lecimy, lecimy. Jeszcze raz, Wagarowicz, dziękuję ślicznie za zaproszenie i pamiętajcie, że przyjdę do każdego. Dajcie zaproszenie, a na pewno się u was zjawię. Na pewno się u was zjawię. Nie no, Wagarowicz, ty musisz tu zrobić porządek, chłopie. Ty musisz to zrobić. No, no jak to wygląda takie piękne gospodarstwo, a tu normalnie, no ja nie wiem. Ja nie wiem, co to jest grane. Ja nie wiedziałem. A ja mówię, skąd on się tak wyrobił? Na salonach gier się tak wyrobił. Dobra. Dobra jest, silosik jest piękny, ładny. Zaraz oczywiście... E, o, dobra, co my tutaj jeszcze mamy? Tu jeszcze mamy, dobra, aj, ale fajny, fajny tutaj silos na kiszonkę. Kurczę, powiem ci, że masz fajne mody. Fajne mody masz. Dobra, i co my tu mamy? No i kochani, e, tak to mniej więcej może ja tutaj jeszcze wam e, z góry pokażę, jak to wygląda. Poczekajcie. Tryb latania włączymy. O, dronikiem polatamy. Tak, mam uprawnienia, mam uprawnienia na drony, więc spokojnie. Dobra, poczekajcie. Pozwiedzamy. Jak to mniej więcej z góry wygląda. Eee, czy save będzie do udostępnienia? Ciężko mi powiedzieć, jeśli wam się podoba, ale myślę, że Wagarowicz to jest taka dobra mordeczka, że ona, że on, przepraszam, nie będzie robił za dużo problemów, kochani. Skromne, ale naprawdę treściwe gospodarstwo. Przepięknie to wygląda. Fajne, taki można powiedzieć prostokąt, ale wszystko co potrzebne się tutaj znajduje. Dobra, i zaraz lecimy do maszynek, zobaczymy, jakimi maszynkami Wagarowicz tutaj dysponuje. Dobra, jeszcze może z tej strony polecimy i dawajcie znać. Od razu, y, y, <clears throat> może zróbmy tak, ja nie jestem od oceniania, więc widzowie są od oceniania. Słuchajcie, zróbmy skalę ocen od jednego do dziesięciu, ale jeśli możecie, w komentarzach uzasadniajcie. Ej, czy ja dobrze widzę? Mm, jakby to powiedzieć... Coś poszło nie tak, ale spokojnie i takie sytuacje się zdarzają. Chłopie, ja na razie nagrywam, więc nie mogę ci jej tam z powrotem wrzucić, ale pozdrawiamy, pozdrawiamy. Dobra, jeszcze tutaj może polecimy. No i ja tam zaraz muszę wsiąść, ja muszę kawałek skosić. Ja, dobrze, że ty kawałek zostawiłeś, wariocie. Bo ja takim sprzętem to nie jest, to nie jest yy, yy, Vistula, już z góry mówię, to nie jest Vistula.
Jeszcze takim kombajnem nie jeździłem. Dobra, i tak to, kochani, wygląda. Piękne gospodarstwo. Tutaj oczywiście szklarnia, studnia. Eee, no, o, proszę. Wiadomo, gdzie się teraz opala. Wiadomo, gdzie się teraz opala. Jest elegancko. Jest elegancko. No i dobra. I tak to mniej więcej wygląda. Między polem czterdzieści, e, czterdzieści jeden a osiemdziesiąt trzy. A osiemdziesiąt trzy. Dobra, jest pięknie. E, obniżamy już dronika, wyłączamy go oczywiście, a my udajemy się do pierwszego sprzętu i oczywiście... Dobra, patrzymy, co on tutaj ma. Patrzymy, co on tu ma. Oj, te krzaczki, oj, te krzaczki. Dobra, Massey Ferguson, Massey Ferguson. Takiego jeszcze nie miałem okazji odpalać, więc co tutaj dużo mówić. Jęczmień będziemy zbierali, kawałek zbierzemy. No nie ma to tamto, musimy ten silniczek posłuchać, jak on schodzi, nie? Musimy, musimy, kochani. Poczekajcie. Jesteście gotowi? Jesteście gotowi? Ja już tak. Dobra. Dobra, poczekajcie. No, wolne obroty wszedł, jest okej, dobra. Odpalamy go, odpalamy header. Przepraszam, nie ten guziczek, nie ten guziczek. E, zasłania mi tutaj mikrofon. Lecimy. Taki delikatny, przyjemny. No, ale się rozkręca, rozkręca się. No, bizon to wiecie, jak tam... Ale fajne. Dobra, a czy rurę można złożyć tutaj? E, można złożyć rurę. Dobra, no, lecim kawałek, lecim kawałek. Czekajcie na tempomacie. A ma ten tempomat Mariusz, za ten tempomat normalnie to bym wiesz co. Dobra, Zbiro? Zbiro? Zbiro! Jedzim. Jedziem. Dobra, i tak to mniej więcej wygląda. Ej, patrzcie, jak to ładnie sypie. Ej, zobaczcie na to. Nie, no sto. Na własny użytek, no właśnie. Na własny użytek, trójeczką polecimy spokojnie. Ej, zobaczcie, jak to ładnie sypie. O kurczę, no powiem wam sztosik, nie? Sztosik, tylko że no Mariusz ma ten y, tempomat, którego ja nie lubię, ale okej, dobra, rozumiem. Jego safe, jego safe, on wie o tym, że ja tego, że ja e, tego tempomatu nie, nienawidzę, ale oczywiście ja jestem tu gościnnie, więc tutaj nic więcej nie powiem. Dobra. Ja jeszcze tam coś widziałem ciekawego i zaraz tutaj podjedziemy. Widziałem piękną belarkę, którą też e, nie miałem okazji jeszcze pracować, więc Mariusz, sztosik, bo naprawdę u ciebie będę, już będę pracował dwoma maszynami, które tutaj e, nie miałem wcześniej okazji. Ej, zobaczcie, jak to wszystko ładnie chodzi, nie? Ej, zobaczcie, no ja jestem w szoku normalnie. Ja jestem w szoku. Dobra, poczekajcie. Ja to nie będę do końca jeździł oczywiście, ale, e, ale chciałem wam tylko pokazać, jak ten sprzęt tutaj chodzi. Mam nadzieję, że nie jest na tyle, na tyle głośno, żeby się słyszycie, bo e, dźwięki gry to troszeczkę tutaj inaczej e, wyglądają, ale dobra. Ej, no muszę wam powiedzieć, że petarda, nie? No, oj, pięćdziesiąteczka już jest. Dobra, Mariuszku.
Jest okej, jest okej, dobra, podjedziemy tutaj. Dobra, te drzewko, no na środku, no nieraz tak bywa, kochani. Nieraz są słupy, patrzcie, no zobaczcie, powiedziałem o słupie, a to słupie tak jest. Aj, dobra, a nie, no to już nie bądźmy tacy, kochani, nie bądźmy tacy, dojedźmy już mu do końca. Zróbmy mu i zaraz tam, widzicie już w oddali, ja wam pokażę zaraz. Zobaczcie, co tam stoi. Ja jeszcze na takie nie robiłem, nie? Zaraz jedziemy i ją testujemy. Ja tutaj oczywiście e, przed nagrywaniem odcinka nic nie dotykałem, nic nie ruszałem, e, tak jak wy teraz, e, tak samo e, ja e, po raz pierwszy jestem tutaj, oczywiście wgrałem tylko to, co e, Mariusz mi wysłał, ale razem z wami, bo tak jest po prostu najlepiej, e, zaskoczyć e, może nas wiele, więc wolę, żeby nas zaskoczyło to wszystko wspólnie. Dobra, już nie będę taki nawet mu wysypię, nie? Ja oczywiście, wiecie, robię to tak można powiedzieć na szybciutko, żebyście jak najwięcej z tego gospodarstwa mogli zobaczyć, e, ale to nie zmienia faktu, że gospodarstwo jest fajne i ym, ja lubię takie. Wy dobrze o tym wiecie, że ja lubię takie, nie? Dobra, no pięknie to wszystko wygląda. E, raczej nam się tutaj wszystko zmieści, ale jeszcze widzę, że tam już przy jęczmieniu ma przyczepy pełną, więc zaraz tam jest prawdopodobnie Władimirec, jak się nie mylę, chyba tak. Też też dobry, stary Władimirec, który często jest używany. Eee, no, zaraz się nim przejedziemy. Wyładujemy. Przyczepka troszeczkę mniejsza, więc nie wiem, czy na raz nam się zmieści. Już tutaj otwieramy, poczekajcie, no podgląd, e, podgląd e, nam tutaj zasłania. Dobra, czekaj, ta wyłączmy. Wyłączmy. Wjeżdżamy. Okej. Tam, z tego co wiem, to jest tam na tyłach gdzieś. O, no jedziesz? Ja ol. Ale to jest jakiś... Czekajcie, czekajcie. Władimir... T dwa... Nie, no to jest Władek, ale jakąś i fajną ma skórkę. Jakąś taką inną. Chyba że taki przemalowany ładnie, dobra. Jedziemy. Jedziemy, wjeżdżamy. Widziałem, że silos tam z tyłu był. Więc zobaczymy, czy tam wszystko działa. No i proszę. Tak tutaj sobie Mariuszek się urządza. Tak się Mariuszek urządza. A jest pięknie. Jest pięknie. Dobra, czekajcie, bo muszę przejechać. Kurki uciekać, uciekać, uciekać. Dobra. Dawajcie znać ocenka, jaką Mariusz dostaje ocenkę od was, kochani. Ja oczywiście, no, nie to, że ja nie będę oceniał, ale no, wiecie dobrze, że ja lubię takie gospa, nie? Ej, ja nie wiem, czy tutaj wysypię, nie? Dobra, żeby zaraz hejtu nie było na mnie. Dobra. I co? Ja to chyba nie wysypię, nie? To nie tu, to tam. Dobra. Ej, ale... Halo, halo. Czy to nie jest... Nie, bo to jest zbiornik. To będzie tu chyba, nie? Czekajcie. Tu? Nie, no tu? E, nie, to jest... Tu jest produkcja. Ej, poczekajcie.
Nie, nie, no mały silos zbożowy. Powinno nam tutaj... No może za daleko podjechałem. Dobra, okej. Próba numer dwa. No po... Powinno nam tutaj... Chyba że trzeba coś tutaj odpalić jeszcze dodatkowego. A, już wiem chyba, już wiem chyba. Właśnie, właśnie. Nie, tu, a z której strony jest tutaj? Tu jest, dobra. Okej, dobra. My fault, ale spoko, ogarniamy. Ogarniamy. Dlatego widzicie, ja to robię razem z wami, żeby tutaj nie było. Dobra, idzie ładnie, pięknie, elegancko. Nie musisz dziękować. Nie musisz dziękować, Mariuszku, że za ciebie roboty tutaj robię podczas, e, podczas nagrywania tego odcinka. I jedziemy. No i mamy to oczywiście, sypiemy sobie jeszcze jedną, przepraszam, przyczepkę, tak żebyście mieli e, okazję zobaczyć, jak sam sypie z tego e, masejka. Bo może nie wszyscy takiego masejka. Ja na przykład widzę go po raz pierwszy. To wam się tutaj mówię e, z ręką, z ręką na sercu, że ja go tu widzę po raz pierwszy. Nie miałem okazji grać jeszcze takim. Ale bardzo fajny, bardzo fajny. No, Mariusz to ma te zdolności, że on ma fajne te mody, fajne te mody. Dobra, sypie ładnie, pięknie. No i zobaczcie to, no, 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 no. No nie, no sztosik, no, no przecież to, to zdjęcie można zrobić tylko, nie? Tylko można zdjęcie zrobić, nic więcej nie potrzeba, no. Pięknie, pięknie. Wszystko ładnie, elegancko. E, mamy full, tak, mamy full, dobra. Nie wiem, czy Mariusz stawia. Jedziemy, zapalimy te światełka, bo tak wiecie, niby tutaj droga. Niby tutaj droga, ale wiecie jak to jest. E, więc jeszcze raz e, powtarzam, kochani, jeśli dostanę od was zaproszenie, to w taki sposób jak dzisiejszy na pewno wasze save'y z gospodarstw będę, e, będę prezentował. E, no i co? No i czekam za waszymi zaproszeniami. E, będę bar- będzie mi bardzo niezmiernie miło, jeśli dostanę więcej takich zaproszeń i obiecuję, że na wszystkich gospach się zjawię. E, Waszym oczywiście, z waszej strony jest tylko to, żebyście mi dostarczyli e, mody, żebym ja mógł te mody mieć, a na pewno każde gospo zostanie przeze mnie odwiedzone. To macie jak w banku, to macie jak w banku, to, to w ogóle e, nie ma o czym rozmawiać. O, widzicie? Dobra, czekajcie, znowu źle podjechałem chyba. Dobra. No, ale coś tero, a dobra, je, jest. Okej. Teraz tylnia. O, proszę, elegancko, poszło. Poszło. E, sobie na razie, na razie sobie tutaj ogarniemy. Do belek. Do belek. Nie wiem, czy Mariusz ma tutaj e, widły. Ciężko mi powiedzieć. Dobra, zaparkuję mu tutaj, nie będę tutaj za bardzo się rządził. Ale e, wideł nie ma chyba. Dobra. Czekajcie. Okej. I dobra, bizonka, nie bizon, przepraszam, widzicie. Cały czas bizonek, bizonek, tymi bizonkami jeździliśmy, no niestety e, teraz się wszystko e, pozmieniało i, ale został bizonek. Ej, dobra, co my tu mamy? Simple I C, dobra. Co my tu jeszcze możemy zobaczyć przy nim?
Dobra. Co to jest? O, proszę. Ej, nie no, sztosik, nie? Zobaczcie, jak to pięknie chodzi. Dobra. Tu możemy klapę w ogóle całą ściągnąć. Dobra. O, proszę, o, proszę, nie no. O. Coś pięknego, coś pięknego. Dobra. Fajnie, elegancko. Chowamy. Podnosimy header. I jadymy. I jadymy z tyłu, tam zaparkujemy. Z tyłu, koni, tam zaparkujemy. Ty, no nie wierzę. Ej, zobaczcie na tamto, nie? Zobaczcie na tamto, poczekajcie. Jedziemy w tamtą stronę. Mariusz, zrób coś z tą świnką. Ja wiem, że to jest świnka morska akurat, ta jedna. No ale bez przesady, nie? Chociaż, no ja nie wiem, jakiś... Mariusz? To ja nie wiem. Normalnie, ja nie wiem, co tu się dzieje, ale... No dobra. Barbara w szoku ja. Barbara ja w szoku. Dobra, ja muszę zobaczyć, jak to działa, nie? Ja muszę zobaczyć, jak to... Ty weź już idź. Dobra, Mariuszku, przepraszam, na razie parkuję tutaj. Ja to jestem bardziej, wiesz, ee, do tego, aby posprawdzać, jak te twoje wszystkie maszynki działają. Tak, wiem, że jest światło. Wiem, że jest światło. Eee, no i co tu dużo mówić? Bierym. Trzydziecha tu ładna, nasza piękna. Zobaczcie, jak ten zestaw w ogóle pięknie wygląda, no. No Mariusz, no sztos, nie? No, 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 no. No kuźwa, no brawa, no. No brawa, no, no zobacz, jaki, zobaczcie, jaki to zestaw jest. No to ja ci mogę powiedzieć jedno, nie? Zaraz będziesz miał kilka wiadomości. Mariusz, Mariusz, Mariusz. Ja masejka potrzebuję. Mariusz, ja potrzebuję e, tą kostkarkę, belarkę. I nie, no ja muszę to, nie? Dobra, słuchajcie. Przybliżamy, że znaczy jeszcze przy takiej nie robiłem. Ja wiem, ja wiem, że wielu z was robiło, ale e, ja wam e, pokazuję moje emocje na temat sprzętu, na którym jeszcze nie robiłem. Ja na nim nie robiłem. K czterysta czterdzieści dwa dokładnie się nazywa. Dobra. Rozłożyć musimy. Dobra, rozkładamy. Spoczko. Dobra, mamy to. Jedziemy. Jedziemy, kochani. Powolutku. Mariusz za ten tempomat. Dobra, dwójką, dwójką. O. Dobra, żeby tak wam powolutku pokazać. Nie, no, a co ja mam wam powoli pokazywać, jak to pięknie. Zobacz, jak to wygląda, nie? Nie no, petarda, nie? No to jest petarda normalnie. Ojejku. Jest pięknie. Dobra, no słuchajcie. Dobra, nie. Zobaczymy, jak kostka wylatuje. Jak wylatuje tutaj kosteczka? No już widzę, już się pojawiła. Już się pojawiła. Zbieramy, zbieramy powolutku. Ja bym troszeczkę szybciej. Oj, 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 nie, może za szybko. O, taką. O! Teraz jest idealnie. Teraz jest idealnie. Zobaczcie, jak to chodzi. Zobaczcie, no tam. Ja może tak, o.
Nie mam pytań. Nie mam pytań. Dobra, o już tam na Discordzie się odzy- już jeszcze nie puściłem odcinka, a już piszą do Mariusza. Już piszą do Mariusza. Dobra. Spokojnie, kochani. Musi, musi Mariusz wam tutaj zezwolić na to, żebyście e, tutaj, kto nie ma tych modów, e, żeby ogarnąć. Oczywiście ja na koniec jeszcze wam pokażę. E, zawsze będę pokazywał powolutku, zawsze będziecie musieli sobie e, zatrzymać, e, zatrzymać save'a. E, e, jakie mody są tutaj wykorzystywane? Przepraszam, nie zatrzymać save'a, tylko zatrzymać, e, zatrzymać e, filmek, żebyście sobie zobaczyli. Ja wiem, że to robię tak, wiecie, nieudolnie, ale bardziej mi zależy, żeby zobaczyć, jak te sprzęty w ogóle tutaj, wiecie, jakie posiadacie sprzęty. No patrzcie, no już, już na tym Discordzie tam wariują, nie? Już na tym Discordzie tam wariują. Dobra, taki delikatny omijaczek był. Dobra, jest. No jest pięknie, no co ja mogę powiedzieć, nie? No co ja mogę powiedzieć, kostki piękne robi, elegancko. Tylko wideł brakuje i na przyczepę, ale znając, znając yy, yy, Mariusza, to widły on posiada. To widły on posiada. Czy ma jeszcze jakiś sprzęt? Może tak przelećmy. Władimirec, trzydziestka, Masej, e, Lada i rower. No rowerem też trzeba się przejechać, nie? Rowerem też trzeba się przejechać, kochani. Dobra, je, zaraz wam Mariusz da te mody, zaraz, poczekajcie. Oczywiście przyczepa, no i e, niezbędnik tutaj e, obornikowy. Dobra, jest. No, ja zawsze zapominam, jak to się robi, ale e, po pewnym momencie... Po pewnym momencie... Dobra, nie, jakoś się zamyka. O! Tak się otwiera, czekajcie. No, tak. O, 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 właśnie, tak i do góry. No mniej więcej, no mniej więcej. E, praktyka czyni mistrza. Każdy wie, o co chodzi. No powiem ci, Mariuszek, że tu już byś musiał, e, tu już byś musiał troszeczkę pomyśleć o tym, żeby się tego pozbyć. No, żeby się tego pozbyć. Kochani, tak to mniej więcej będzie wyglądało. Jeszcze raz, już ostatni wam e, zrobię tryb latania i ostatni raz e, wam powtórzę, jeśli zaprosicie Szyneczkę, Szyneczka na pewno odwiedzi każde wasze gospodarstwo i w takim tutaj, e, w takim sposobie jak teraz, no będę je przedstawiał po prostu, będę je po prostu przedstawiał. Dawajcie znać w komentarzach, jak oceniacie gospodarstwo. Oceniamy od jedynki do dziesiątki i prosiłbym, aby pod każdą oceną opisalibyście, dlaczego tak oceniliście. Taka moja prośba, z góry wam serdecznie dziękuję. I na sam koniec, za każdym razem będę pokazywał wam, e, z jakich modów tutaj e, korzystamy. Znaczy nie ja może, tylko właściciele tego, tych save'ów. E, czekajcie, ja zapomniałem, gdzie to się robi. Tutaj. I tak to mniej więcej wygląda. Ja to będę powolutku przewijał.
Ale wy oczywiście w każdym czasie e, możecie po prostu e, sobie zatrzymać. Możecie sobie zatrzymać. Dzięki temu, jak coś zobaczycie e, fajnego, no to wystarczy wpisać w wujka Google i wam od razu to znajdzie. Tak to, kochani, mniej więcej wygląda. I tak to będziemy kończyli yy, takim właśnie podglądem modów wasze zwiedzanie gospodarstw. Tak to mniej więcej, warioty, wygląda. Proszę, ostatnie zerknięcie. Ja, Mariuszku, ci serdecznie dziękuję za to, że dostałem od ciebie save'a, że mogłem tutaj e, być u ciebie na gospodarstwie. Gospoda jest super. Wiecie, że ja takie coś lubię. E, no i co mogę powiedzieć? Kłaniam się nisko, czekam za kolejnymi e, zaproszeniami. Mam nadzieję, że jeszcze jakiekolwiek zaproszenie dostanę. No i co dużo mówić. Dziękuję wam serdecznie, Mariuszowi dziękuję. I miłego, szczęśliwego weekendu, bo ten filmek pojawia się o dziesiątej piątek.